Witaj, Hicur. Czeka cię dzisiaj jedno z ważniejszych zadań do wykonania. Więc tak, oddział Alfa podrzuci cię na ziemię, gdy ty tylko wylądujesz. Będziesz musiał znaleźć kilka skrytek, w których znajduje się TNT. Następnie pójdziesz na miejsce zbiórki i poczekasz na resztę naszego oddziału. A teraz idź do informacji i dowiedz się więcej o tej misji. Zrozumiano?
Zrozumiano.
No to życzę powodzenia.
No siemka, pewnie ty po te informacje o misji, tak?
Tak, tak.
No dobra, więc tak, pewnie większość ci już szef powiedział, a ja ci jeszcze tam troszeczkę upewnię. No dobra, pierwsza sprawa to przeciwnik, więc tak, na pewno spotkasz klipery, uważaj, bo one są wyposażone w plecak odrzutowy, czyli w każdej chwili może ci taki jeden kliper spaść na głowę i rozpieprzyć na całą mapę. Weź najlepiej ten karabinek, w razie czego, jakbyś takiego dziada spotkał. I udaj się teraz tam na start. Dobra, trzymaj się, powodzenia na misji.
Dobra, dzięki. Też się trzymaj.
Subskrybuj, aby być na bieżąco.